Tak, przyjechałam z Wałcza, mam 12 lat i chodzę do szkoły podstawowej numer 1. Bardzo, bardzo, bardzo lubię śpiewać. Dziś zaśpiewam piosenkę pod tytułem Jak kropla. Moją pasją oprócz muzyki jest fotografia. Bardzo inspiruje mnie takie miejsca jak tutaj. Bardzo lubię jesień ze względu na to, że są takie piękne liście. Jestem radosna, szalona i uśmiechnięta.
Wymyśliłam sobie deszcz, który spływał tak jak potok łez. Wymyśliłam, nie wiem jak, płynę jak ta jedna kropla. Tapa, tapa, taj, tapa, tapa, taj, taj. Płynie w nas kroki chwila, taj, taj. Wymyśliłeś sobie mnie, bym otarła wszystkie myśli złe. Wymyśliłam sobie czas, który w jednej chwili schowa nas. Płynie w nas kroki chwila. Płynie w nas kroki chwila. Płynie czas. Jej, nie zatrzymasz mnie. Popatrz, jak spokojnie gra w tobie ta melodia deszczu. Spróbuj ją zatrzymać.
W nas. Niech nie płynie z czasem, niech kropla płynie w nas. Tropi chwila, płynie czas. Jej nie zatrzymasz, nie zatrzymasz.
Dominika Ptak! Dominiko, coś pięknego. Wiesz, ja bałem się jednej rzeczy związanej z tą piosenką, bo to jest piosenka o deszczu, o kroplach deszczu. Czy nie jest tak, że wszyscy mamy dość już deszczu? Za dużo padało ostatnimi czasy? A nie, czyli jednak nie jest źle. Okej, tego bałem się najbardziej, a skoro to nie jest problem, to posłuchajmy głosów jury.
Gdyby to był taki deszcz złożony z twoich dźwięków, to mogłoby padać i padać. Bardzo ładnie zbudowałaś dramaturgię w tej piosence. Na początku bardzo delikatnie, ten pierwszy refren zaśpiewany falsetem. Twoja barwa taka nieco piaskowa, bardzo mi się to podoba. I co ważne, pierwsza poważna piosenka, taka bardzo dojrzała i wydawałoby się, że nie pasująca do młodej osoby. A ty masz w swoich oczach taką wrażliwość, masz w swoich oczach taką melancholię, którą ja lubię bardzo. I bardzo mi się podobało. Musisz panować nad tremą, nad tymi nerwami, które tutaj były wyczuwalne, ale naprawdę gratuluję ci i kibicuję ci w przyszłości.
Dziękuję.
Dominiko,
Na przyszłość, tak.
potraktowałem cię się jak taką śliczną kropelkę, która tak powoli spływa po takim soczystym, zielonym liściu i trzymałem kciuki, żeby ta kropla nie spadła, żebyś tę dramaturgię, te emocje, które chciałaś przekazać, żeby one wytrzymały do samego końca. W końcówce różnie z tym bywało, ale czasem tak się zdarza. Natomiast co chcę powiedzieć, cudownie skupiasz uwagę widza. To jest wielka trudność, wielka umiejętność i konsekwencja, by w tak monumentalnym występie, tylko ty na scenie, bez żadnej choreografii, tak pięknie to poprowadzić. Gratuluję ci.
Dziękuję.
Solowa kropla pięknego deszczu.
Kropelko nasza. Słuchaj, to jest w ogóle przepiękna kompozycja. Chciałabym bardzo, żebyś pochwaliła, kto tak pięknie napisał. Czyj to jest numer?
Muzykę napisała pani Estera Naczk i pan Grzegorz Ryba.
Mi się wydaje, że to się należą brawa. Naprawdę przepiękny utwór i ty niesamowicie w dojrzały sposób to zaśpiewałaś. Jestem naprawdę pod wielkim wrażeniem. Ty jesteś po prostu taka fajna, no.
Czy to nie jest niesamowite, że jesteśmy cały czas pod olbrzymim wrażeniem tego, co dzieje się na scenie? Z pewnością Państwo przed telewizorem.